Siemanko, z tej strony Dawidos, witam Was w kolejnym odcinku serii Poszukiwani Messi, Cristiano Ronaldo. Dzisiaj pokażę Wam filmik, który nakręciłem z 2 tygodnie temu. 2 tygodnie temu była jeszcze seria Team of the Season, drużyna. No i była szczęśliwa godzina i paczka za 100 tysięcy, dużo monet. Co mi się trafiło, obejrzymy sobie oczywiście, będzie widoczne za kilka sekund. Jedziemy 100 tysięcy za jedną paczkę, otwieramy 24 karty, zawiera wszystkie wyjątkowe. Tutaj błysnęło nam imię Pirlo, Pirlo. Niestety nie jest to niebieski zawodnik, ale 8-7 overall, czyli no niestety wtopiłem swoje pieniądze, to co tutaj widać. Mamy jeszcze Pepe, trafił mi się Marcelo, dość dobry zawodnik, dość wartościowy, ale kilka tygodni temu, teraz te ceny pospadały. Nie jest aż tyle wart, co kilka tygodni temu. No niestety mam nadzieję, że tutaj uda mi się te 40 tysięcy zarobić jeszcze na tym, co tutaj widzę. Zobaczymy Pepe w dość dobrej formacji, ale to już też koło 8 tysięcy chyba, jak się nie mylę, chodzi. No, ja niestety nie miałem szczęścia, a napiszcie mi w komentarzach, czy wam się udało trafić jakiegoś zawodnika z Team of the Season. Podajcie swoje karty w komentarzach. Pozdrawiam was, na razie, do zobaczenia, hej!